Pan Filip. To naprawdę pan?
Przychodzę odzyskać swój dług.
Odebrać dług? Odebrać ode mnie dług? O, mój Boże! Ach, to był tylko sen. Ale dlaczego po tak długim czasie? Nagle znowu śnię o nim? Nie wiem, czy to jakiś znak z nieba. A zresztą...
Panie! Pani Lenard urodziła syna.
Och, mój synu. Spokojnie, mój ukochany synku. Moje złotko. Mamo, tato.
Co ci jest? Dziecko się boi.
E, nic mi nie jest. To tylko dlatego, że pierwszy raz słyszę płacz własnego dziecka.
Och, naprawdę. To prawdziwy świeżo upieczony ojciec.
A ty co, niby lepsza? Dajmy sobie odpocząć. Co za zbieg okoliczności. Dlaczego ten starzec znowu się pojawił? Dokładnie w dniu narodzin mojego syna. Nie wiem, czy jest